Siemaneczko, dziś krótko i na temat, jak sobie piastę zdemontować, gdy łożysko już jest już na nic i po prostu możemy robić z nim, co chcemy. Zwykły ściągać, możemy dodatkowo zabezpieczyć, żeby nam się nie rozjechało. Tutaj na boki, tu nam wystają uszy. Wiadomo, piastę musimy odzyskać, więc jedziemy z tematem. Tutaj troszkę nam stagowało. Nie daje rady, więc wiecie, co możemy zrobić? Zawsze możemy zrobić coś takiego, jak zmienić klucz na mocniejszy. W tym przypadku Milky Way'a. Założymy Milky Way'a. Milky Way sobie może poradzi. Wywalimy tą śrubę i zobaczymy, jak to pójdzie. Uwaga. Jak sami widzicie, Milky Way daje sobie dużo lepiej radę. Piastę mamy na wierzchu. Teraz wyczyścimy, montujemy nowe łożysko, ale to już na prasie. Także DeWalt nie dał rady, ale Milky Way sobie poradził.